W dzisiejszym odcinku Domamira. Ten film będzie miał charakter ogłoszeniowo-informacyjny. Seria z gry Wizard 101 zostaje wznowiona. Seria z gry The Elder Scrolls Skyrim zostaje wstrzymana. Ze względu na to, iż mody miałem zainstalowane i mimo iż miałem zapis plików w chmurze, no z pewnych powodów, według mnie jakaś kolizja innych modów jeszcze, które zainstalowałem, tak się bardzo wykrzeczyło, że nawet odinstalowanie modów nie pomogło i musiałem zacząć jakby nową rozgrywkę. I mam zamiar dojść właśnie tam jakby od nowa do tego momentu wampirzego, do tej takiej kapliczki, do tego przejścia właśnie z dodatku Dawnguard do tego śnieżnego elfa. I jak tam sobie dojdę na spokojnie, to seria zostanie dokończona tego wątku Dawnguard. Seria z gry Kroniki Myrtany Archolos zostaje wstrzymana. Nie jestem pewien, czy no ja nie wiem, co ja mam z sobą, aczkolwiek czasami z motyką na słońce lecę i nie wiem, albo poczekam do nowej wersji, bo myślę, że nie będę się w tą zagłębiać i poczekam, aż wyjdzie to 2.0, albo anuluję ten projekt. Chociaż myślę, że na pewno muszę ograć jakiegoś Gothica, więc myślę, że może jedynkę, albo ten Archolos, ale to ewentualnie same główne, bo naprawdę ja nie wiem, co ja mam, ale ja się potrafię porwać z takimi kobyłami dużymi, że no, <laughs> jak sobie zdaję potem z tego sprawę, to mnie to przytłacza i nie jestem w stanie kontynuować. Także bardzo was chciałbym za to przeprosić. Tak jak mówię, Archolos jest pod znakiem zapytania, więc na razie seria zostanie wstrzymana. Jeśli chodzi o resztę, to na playlistach moich będziecie sobie mogli zobaczyć. Jeśli seria ma status wstrzymany, no to może się pojawić, nie musi. Jeśli seria ma status anulowany, no to już jest jakby definitywnie zakończona i już nie wróci. Chyba że coś się zmieni, ale no to wtedy się po prostu status na tej zmieni. A ukończone, no to jak sama nazwa wskazuje, no już są ukończone. Mogę do nich wrócić, jak kiedyś mi się zachce jakoś inaczej przejść czy coś, no ale są ukończone i są kompletne, że tak to ujmę. Także jakby nowy rok, udało się. Mam dla was już naszykowane specjalnie dwa odcinki z Wizarda z okazji. I dokończyliśmy w sumie Celestię w nich, więc jest fajnie, będzie można pójść do tej safari. Także wystarczy powiedzieć, ciąg dalszy nastąpi. Mam taką nadzieję.